Jeżeli chodzi o główne funkcjonalności SygnaAppu, myślę, że warto o tym też wspomnieć. Oczywiście on gwarantuje anonimowość sygnalistom, jeżeli sygnalista tego chce, i wymianę też komunikacji pomiędzy sygnalistą a osobą obsługującą, także w formule anonimowej, prawda?
Tak, naj, najważniejsze z punktu widzenia też treści przepisów, bo wspomniałeś o anonimowości, ale anonimowość, anonimowość sygnalisty nie jest obligatoryjna, to jest, to jest funkcjonalność fakultatywna, którą klient może wybrać i taka oczywiście opcja w SygnaAppie też jest. Natomiast na pewno z punktu widzenia mm, zgodności z przepisami, czy tego, co oferuje nasza aplikacja i to, co też było dla nas kryterium przy projektowaniu i potem pisaniu kodu aplikacji i tworzeniu aplikacji, to był wzgląd na bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo i poufność, bo to jest obligatoryjne i to jest coś, co jest bardzo ważne z punktu widzenia naszych klientów, czyli podmiotów zobowiązanych. Na pewno dla nas też było bardzo ważne to, co z punktu widzenia użytkownika znowu jest kluczowe, to jest użyteczność, intuicyjność aplikacji. Tu posiłkowaliśmy się tym, co klienci mówili na temat proponowanych przez nas rozwiązań, jak oni to odbierali, czy dla nich to jest system prosty, intuicyjny, bo mówię niby o systemie prostym, ale to doskonale też wiesz jako, jako twórca aplikacji, że to, co z zewnątrz może wyglądać na proste, w backendzie wcale takie nie jest, że sam kod, sama aplikacja jest niezwykle skomplikowana, tylko my jakby celem było to, żeby pokazać klientowi, użytkownikowi, że może przejść przez ten proces bardzo sprawnie. I elastyczność to też na pewno jest coś, co i w ogóle w naszej integracji też było kryterium, czy taką wartością, którą żeśmy się kierowali, ale u nas też jak w SygnaAppie projektowaliśmy rozwiązanie, to chcieliśmy, żeby ono było jak najbardziej customizowalne, tak? Czyli żebyśmy mieli możliwość dopasowania rozwiązań naszych do konkretnych potrzeb klienta, żeby nie, niekoniecznie sprzedawać paczki, paczkę produktu, tylko móc ją jakoś modyfikować i myślę, że w dużym, w dużej mierze nam to się udało.